Cześć, tutaj Łukasz z kanału lukaka3. Chciałbym podziękować wszystkim subskrybentom kanału za lajkowanie, udostępnianie oraz komentowanie. A jak widzicie, zmieniłem kolor fryzury i to także jest takie podziękowanie za wszystko, co robicie na tym kanale. Wraca już Liga Mistrzów. We wtorek pierwsze spotkania ćwierćfinałowe. O godzinie 21 zmierzą się FC Porto z Liverpoolem oraz hit angielski Tottenham z Manchesterem City. Natomiast w środę Ajax zmierzy się z Juventusem Turyn. Drugim meczem środowym będzie spotkanie FC Barcelony z Manchesterem United. Emocje gwarantowane.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz i widzimy się w kolejnym nagraniu. Trzymajcie się, cześć!
Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba, komentarz.